Siemaneczko, to znowu ja, Coder. W dzisiejszym odcinku pokażę moją grę Minecraft Survival. No tam się kieruje Steve'em i się zbiera jabłka i taco. I goni ni Steve'a zombie, więc zaczynam. O nie, przegrałem. Co się stało? A, przegrał. Co jest się dzieje? O dobra, szybko zombie mnie goni. O nie! Znowu! O, tutaj mam taco. Szybko zombie! O nie! Czemu mi teraz nie idzie? Jest. Kurde. No nie! Znowu przegrałem. Kurde. Nie, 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 nie! Jeszcze! Zombie! A! Jest! Nie! Znów game over. Nie! No kurde. Jest, jest. Idź, zombiaku. Tam jest taco. Wow. Teraz dobrze mi idzie. Nie, nie, o nie, wyszłem myszką poza pola. Ech.
No nie, chcę tam pójść po taco. Teraz dobrze mi idzie. Nie! Byłem za blisko zombiaka. Dobra. No nie. Kurde. Dobra, w tym odcinku będzie na ko- w tym odcinku już będzie koniec, więc y, żegnam.